Witam pięknie, kochani. Upał trawi naszą ojczyznę umęczoną nieludzki. Ja tu sobie popijam, nie jest to whisky, na odmianę, to jest czystek. To jest takie tureckie ziele, przeciwzapalne, przeciw tam bla bla bla. No generalnie dobre na wszystko, piję to codziennie i patrzcie, jaki jestem piękny, zdrowy, w ogóle gasi pragnienie, cud. Wiecie dobrze, że ja oprócz grania w gierki na komputerze i innych tego typu wspaniałych rozrywek, dużo jeżdżę na rowerze. I właśnie wybieram się na taką wycieczkę, jak w zasadzie co dzień, bo trzeba korzystać, chociaż akurat przy 40-stopniowym upale to może nie być najrozsądniejsza rzecz, także wiecie, jak macie jakieś tam schorzenia, to lepiej zostańcie w domu. Nabyłem sobie coś takiego. To jest tak zwany z języka angielskiego chest mount. To są takie szelki, które się zakłada o tak, o tak. Dobrze to mam? O tak. Czy to jest spóźniony pajączek na korekcję wad postawy? Otóż nie. Mogę was, w sensie was tutaj w telefonie, czy pod kątem vloga, czy na żywo na Twitchu, po prostu umieszczam was i proszę. Rączki mam tutaj, a wszystko się nagrywa lub streamuje na żywo. I teraz zabieram was na elegancką wycieczkę rowerową. Idymy. Nigdy nie pamiętam, który. No i cyk. To jest moja piwnica, już mieliście okazję ją widzieć. A tu jest nasz pojazd kosmiczny. Także to jest mój wierny rowerek, a w zasadzie wypadałoby powiedzieć, to jest moje koło. Kodowo nazwany bydlak bolszewik. Wiadomo, no jak czerwony to bolszewik. Koła napląpane, keta naszmarowanŏ, zic nasztalowany, blindy blindują. Możemy jechać. No i oczywiście w takie upały, jak wybieracie się na takie wycieczki, nie można zapomnieć o napitku. Dobry. Jedziemy, moi drodzy. Pokażę wam parę fajnych rzeczy. Tu jesteśmy w parku, tak zwana Aleja Marka. Tutaj z prawej strony jako małe dziecko gdzieś cały czas się przychodziłem bawić. Oczywiście wtedy jeszcze tu nie było takiej fajnej siłowni, ani nie było takich fajnych placów zabaw. Raczej żeśmy się gonili z patykami i łazili po murze cmentarnym. Teraz jesteśmy na ulicy Piekarskiej, gdzie jest najkrótsza czynna linia tramwajowa w Polsce i jedna z najkrótszych w Europie, czyli linia 38. Tu wam pokażę jedną ciekawostkę.
Tu znajduje się tak zwany Trupi Kamień i legenda mówi, że o północy właśnie na tym kamieniu siedzi zabity Maciej Spyra i straszy ludzi, a może nawet wciąga pod ziemię. Także jakbyście tędy przechodzili, to uważajcie. I śmigamy dalej. Ciup, co to się dzieje? Mało brakło, byśmy na Stophamie byli. Tutaj wyjątkowo piękny budynek starej bytomskiej poczty. Co prawda nie ma już tam poczty w środku, ale przynajmniej go odnowili. O, a tutaj remontowany Wydział Medyczny Uniwersytetu Śląskiego. Dobra, jedziemy dalej. <clears throat> Tutaj dwa ewenementy. Jeden historyczny, czyli tablica ku pamięci hrabiego Donnersmarcka. Była bardzo znamienita rodzina na Górnym Śląsku, której ta ziemia bardzo dużo zawdzięcza. A tutaj drugi ewenement, czyli parking, który nigdy nie został wybudowany i stoi to już w takiej formie od chyba, nie wiem, 15 lat. Masakra. Jadymy dalij, bytomskie podróżniki. Bytomski rynek. Tutaj nasz słynny śpiący lew jeszcze się nie obudził. Pierwotnie to był pomnik na pamiątkę bytomian, którzy zginęli w wojnie prusko-francuskiej i stał na takim wysokim cokole, na którym były wyryte ich nazwiska gdzieś w tamtym miejscu. No, po drugiej wojnie gdzieś się stracił i parę lat temu odzyskaliśmy go. A mniej więcej gdzieś w tamtym miejscu przed wojną znajdował się bytomski ratusz i obok niego rząd kamienic, które niestety zostały zniszczone w 45. roku przez sowieckich żołnierzy. I jadymy dalij. Tutaj teraz przed nami bytomski świetlik. Niezmiennie kurzy cygaro. Tu, mam nadzieję, nie będzie gonił mnie żaden tramwaj. No a przed nami po prawej areszt śledczy. To jest budowla, która bardziej przypomina jakiś fort. W każdym razie wolę go oglądać tylko z tej strony. Mam nadzieję, żeście odpoczęli, napili się wody. Jedziemy. No, tutaj widzę, przed nami odbywały się jakieś towarzyskie posiedzenia, na co wskazuje ilość flaszek i puszek. O kurde, ale jest zacna kolekcja. I teraz co, wjadę, nie wjadę? Nie.
Nie wjadę. Że im wszystkim chce się siedzieć w tych autach, to jest szok. Ja może nie jestem polonistą, ale wydaje mi się, że tu coś w pisowni tego słowa jest nie tak. Niemniej jednak jedziemy dalej. Tu jest nasz basen, pływalnia kryta, też bardzo stary, przedwojenny kompleks. Paradoks jest taki, że jest nieczynny z powodu koronawirusa, co nie przeszkadza basenowi odkrytemu być czynnym. Może koronawirus na odkryty nie łazi. Dojechaliśmy pod wspaniały Urząd Miasta. Widzicie, tu możemy sobie nawet zobaczyć, jaka jest jakość powietrza. No z tego, co widzę, jest bardzo dobrze. No to chyba dobrze. Podjedziemy zobaczyć w zimie. Park miejski, czyli miejsce romantycznych spacerów i pokątnych libacji alkoholowych, a no i przede wszystkim łapania Pokemonów. Na basenie ludzie smażą się. Oczywiście, że się smażą. I to bardzo tłumnie. A tu przyjechałem wam pokazać, że to nie jest taki zwykły park. Bo oprócz tego, że naprawdę jest bardzo duży, to w tym miejscu nawet kiedyś mieliśmy misie, tak, niedźwiedzie, z czego na pamiątkę został tylko ten pomnik. Tutaj miały swój wybieg, potem kiedyś tam pływały żółwie, a kiedyś dawno, dawno temu przed wojną nawet mieliśmy tu żubry. O ile się nie mylę, te żubry potem chyba poszły do Pszczyny. Tam jest taki mały rezerwat żubrów. Tam jest jeden z bardziej znanych skateparków tutaj w okolicy. A teraz sobie elegancko przejedziemy przez mostek. I cyk. Tutaj jest miejsce łapania Pokemonów. Ścisłe. Tutaj są pomniki tak zwanych muz. Ja coś chyba kiedyś głupiego już przy nich nagrałem, z tego co mi się kojarzy. O, idzie do mnie jakiś kolega. Szefie, nie mam pięcioka do piwa. A tu się siedziało i łapało Pokemony, bo tu są trzy pokestopy i się puszczało lury i była akcja. No i można sobie było piwko dupnąć, znaczy nie można było, znaczy ja tego oczywiście nigdy nie robiłem, ale widziałem, jak inni robili. Zobaczymy sobie teraz na Górze Miłości, bo mamy tutaj nawet Górę Miłości. Ja powiem wam szczerze, że na tej górze jakoś nigdy nie zaznałem miłości, ale kiedyś spożywałem na niej alkohol.
Tam jest taka fajna altana, jakby to po naszemu powiedzieć lauba. No i tam ludzie przesiadują i okazują sobie miłość. Albo piją. A jak widzicie, państwo drodzy, wyjątkowo urokliwe miejsce. Tutaj nawet spływa sobie taki strumyczek, który tam kończy się fontanną. Woda wydaje mi się, że może nie być zdatna do picia, także nie próbowałbym. Dobra, to jak już żeśmy zaznali tej miłości, to możemy jechać dalej. Teraz uwaga, trochę Tony'ego Hawka. Wow. Wow. Teraz wjeżdżamy na tak zwaną Wyspę Marzeń. O, kaczkę przegoniłem. Widzicie? Pięknie. Można posiedzieć, poopalać się, odpocząć. Ja już wiem, co ja sobie wymarzyłem. Zimne piwko. Gościu, no nie dam, bo nie mam. Ech, nie ma co, spadamy. I teraz słuchajcie, stałym, nieodzownym elementem mojej każdej wycieczki rowerowej jest wjechanie na tą górę tam przy Stadionie Polonii, na ulicy Olimpijskiej. Myślę, że przy 40-stopniowym upale wystąpi tak zwany efekt jaja jak arbuzy. Jeszcze przy polskim asfalcie, który topi się niczym guma Hubba Bubba, a opony lepią się do niego jak urząd skarbowy do zalegającego półzłotego obywatela. Co ja w ogóle gadam za jakieś głupoty? To już chyba z wycieńczenia, ale jeszcze trochę. Cisnymy. O! O! Jadą nasze fojermany. Chyba udało się, ale nie chcielibyście mnie widzieć ostatnio, jak wjeżdżałem na Kopiec Wyzwolenia w Piekarach. Tutaj Stadion Polonii Bytom. A w zasadzie to niestety to, co już z tego stadionu zostało, bo tak stadion, jak i Polonia już swoje najlepsze lata chyba mają za sobą. Piękne chmury się udało trafić. Może wreszcie wieczorem przyjdzie jakaś burza. Chociaż nie wierzę w to. Czy mi się tu uda w ogóle przejechać w takim gąszczu aut? Zobaczymy. Dobra, nie uda się. Tu za bardzo wolałbym nie jechać pod prąd.
Tutaj ogródki działkowe. Powiem wam, że już dociera mnie woń grillka. Kuźwa, to jest niesprawiedliwe. A na koniec treningu z waszym ulubionym e-trenerem i przewodnikiem po ziemi bytomskiej, Niklausem Mikołajem Pieronem, pojedziemy na tak zwany staw nad Topolami, gdzie działy się za czasów szkolnych różne cuda. Rzekomo ostatnio dziki rozszarpały tam psa. Ale na rowerze jak coś, to im ucieknę. Nie, i zaś góra. Kuźwa. Dzisiaj chyba po tym wszystkim należy mi się pizza. No, tu już wjeżdżamy w takie dzikie ostępy Bytomia. A pomyśleć, że jesteśmy w sumie dalej w centrum miasta. Ciekawe, czy zaraz nam tu nie wyskoczy jakiś dzik zabójca. Dobry? Bierōm coś w takiej hicy? Same małe. To były takie ogromne pola rzepaku. Ten rzepak zesech się, jak to powiedzieć? Ścieli go. I w tych polach właśnie grasował dzik morderca, który kiedyś mnie napadł i gonił. Tego byli świadkowie na żywo. Jedziemy tam zobaczyć. Dzisiaj mam rower, dzisiaj się nie boję ciebie, dziku! Nic, no, dzików nie ma, ale też jest zajebiście. Chociaż powiem wam, że te zryte ślady plus odbite ogromne racice w błocie świadczą o tym, że coś tu jednak może się gdzieś czaić. W każdym razie tu nad Topolami też się super spędzało czas. Łowiło się ryby, kiedyś nawet można było popływać. Znaczy, oficjalnie chyba nie można było, no ale się pływało. Wiecie co, ale spadamy stąd. <laughs> Młody bytomianin, ofiara dzikiej świni. I to nie guźca dzikiej świni z Afryki, tylko dzikiej świni bytomskiej z Topoli. No tutaj usypali taką górę, żeby tu autami nie wyjeżdżać, bo niestety mieli ludzie taki zwyczaj czasem przyjeżdżania tu w celu na przykład wysypania gruzu. Tu zaryzykujemy. Wejdziemy trochę w las. Mam nadzieję, nie bajśnie mnie żaden kleszcz. Jak widzicie, pot zrosił me czoło. Myślę, że tutaj zakończymy naszą wycieczkę. Bardzo mi było przyjemnie w ogóle, że mogłem was zabrać ze sobą. I mam nadzieję, wybierzemy się jeszcze częściej na takie wspólne wycieczki, czy tutaj na YouTubie, czy na Twitchu podczas live streamów.
Chest mount sprawdza się całkiem spoko. Myślę, że dopóki się na niego nie wywalę, wszystko powinno być ok. Pokazałem wam tylko jakiś taki malutki wycinek jakichś takich ciekawych miejsc z centrum Bytomia. Za jakieś parę dni w Eska TV będzie cały taki dłuższy reportaż z Bytomia, który razem z ekipą Eski nakręciliśmy. Oczywiście wam go podlinkuję na Facebooku, na Discorda wrzucę, tak że będziecie wszystko wiedzieć. Tam też udaliśmy się z ekipą z profesjonalnym sprzętem w kilka fajnych miejsc w Bytomiu. I myślę, że jeszcze kilka fajnych miejsc wam pokażę i zobaczycie, że tutaj naprawdę jest też pięknie. O, a ja oddalam się do domu na zasłużony odpoczynek i zasłużone oczywiście jedno małe zimne. Do zobaczenia. A może dwa małe zimne.